Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej o Duchu Świętym, dalej o Pięćdziesiątnicy. Chciałem dzisiaj przejść do 16 wersetu, gdzie jest już mowa Piotra. Piotr tłumaczy to, co się wydarzyło, te wszystkie znaki związane z zesłaniem Ducha Świętego i ewidentnie odnosi się do Joela. O Joelu już mówiłem o połączeniu między Mojżeszem i jego wołaniem o to, żeby każdy w ludzie Bożym miał tą pełnię ducha, którą miało tych 70 sędziów, których Bóg namaścił w szczególny sposób. I mówi, że stanie się w ostateczne dni, że wyleje ducha na wszelkie ciało. Zwróćmy uwagę, że właśnie to wydarzenie jakby interpretuje jako początek tej ery, kiedy Duch Święty jest wylany na wszelkie ciało. I myślę sobie, że to wszelkie ciało jest bardzo ciekawe, żeby się chwilę nad tym zastanowić, o jakie wszelkie ciało chodzi. No ewidentnie nie chodzi o wszelkie ciało w sensie, że całe stworzenie, przynajmniej na tym etapie. Być może tam gdzieś są wątki, możemy to nawet powiedzieć, gdzieś w dziejach apostolskich, które gdzieś przewidują przemianę całej rzeczywistości. W dziejach, w Rzymian 8 rozdziale też jest o przemianie całej rzeczywistości, ale to jest ewidentnie coś, co dopiero nastąpi wraz z nowymi, odkupionymi, zmartwychwstałymi ciałami, więc to jeszcze nie ten etap. Natomiast to wszelkie ciało tutaj, zwróćcie uwagę, jakby jest zacytowany Joel, że będą to i synowie, i córki, i młodzieńcy, i starcy, i sługi, i służebnice, nawet sługi, i służebnice. No oczywiście to jest starotestamentowy język i musimy jakby to też wsłuchać się w to, żeby zrozumieć, że to operuje pewnymi pojęciami, które naówczas były właśnie żywe i prawdziwe. No dzisiaj trochę to inaczej wygląda. W każdym razie to, co tu się pojawi, to jest w zasadzie to jest całkowity cytat z Joela, o którym już mówiłem. Natomiast chciałem zwrócić uwagę właśnie na ten 21 werset. Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, zbawiony będzie. No i zwróćmy uwagę, że to ewidentnie później od 22 wersetu Piotr tłumaczy, że tym właśnie imieniem, którego mamy wezwać, jest imię Jezusa Chrystusa, tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście, werset 36. I potem się pojawia pytanie ich, co mamy czynić, mężowie bracia, i on im mówi, upamiętajcie się i niechaj się każdy z was da ochrzcić, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Zwróćcie uwagę, że tu jest dwa razy powiązanie. Wylanie ducha mego na wszelkie ciało, to jest jakby jedna rzecz, no ale pytanie kto? 21 werset, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Czyli jakby warunkiem otrzymania ducha jest właśnie wiara w Jezusa Chrystusa. I później dokładnie ta sama połączenie pojawia się w Dziejach Apostolskich W drugim rozdziale dalej. Co mamy czynić, mężowie bracia? Upamiętajcie się, niechaj się każdy z was da ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Czyli zwróćcie uwagę, że ta obietnica, i tam później mówi, że obietnica ta jest właśnie obietnica daru, którym jest Duch dla tych, którzy się nawracają, którzy wierzą Chrystusowi, jest dana nie tylko im, apostołom, nie tylko pierwszemu pokoleniu, ale odnosi się do wszystkich i do dzieci waszych, czyli kolejnych pokoleń, oraz do wszystkich, którzy są z dala, ilu ich Pan Bóg nasz powoła. Tu myślę, że Piotr jeszcze nawet nie wiedział, ile takich osób będzie, pewnie nie potrafił sobie wyobrazić, ale jakby już też, można powiedzieć, mówił prawdę, nie zdając sobie w pełni sprawy z tego, jak szeroko te słowa będą odniesione w historii. No my wszyscy się kwalifikujemy właśnie do spełnienia tego wersetu. W każdym razie to, co bym chciał pokazać, to że Kościół jest właśnie, można powiedzieć, ciałem, czy jest takim obszarem wylania Ducha Świętego. I na kogo się ten Duch Święty wylewa? No na tych, którzy wierzą w Chrystusa. Dwa razy się pojawia to połączenie w tym samym kazaniu apostoła Piotra. Po prostu warunkiem otrzymania Ducha Świętego jest upamiętanie się, wiara w Chrystusa i ten dar Ducha Świętego będzie nam dany. Oczywiście będziemy mówić więcej trochę o tej dynamice obecności Ducha Świętego w naszym życiu. To nie jest tak, że po prostu nawracamy się i no tak trochę jak z małżeństwem. No, w małżeństwie jest podobnie. No, wszyscy zaczynają dobrze, ale trzeba dbać o tą relację. Podobnie myślę jest trochę z naszą wiarą, z obcowaniem z Bogiem w naszym życiu. Niemniej sam dar Ducha Świętego jest dany wszystkim, którzy się nawracają do Jezusa Chrystusa i życzę nam wszystkim, życzę wam wszystkim, którzy się nie nawróciliście, abyście się nawrócili, abyście przyjęli zbawienie z rąk Jezusa Chrystusa, a otrzymacie dodatkowo dar Ducha Świętego. Duch Święty będzie uświęcał was, będzie właśnie czynił świętymi, zmieniał. A tym z nas, którzy są już ludźmi wierzącymi, to po prostu bądźmy wdzięczni i faktycznie przeżywajmy ten dar, tą obecność Ducha jak najpełniej w swoim, naszym życiu. Panie, bądź uwielbiony, zachowuj nas blisko siebie, strzeż naszych serc i prowadź i uwielbiaj się przez nasze życie. Z Bogiem i do zobaczenia.